Ostatnio dostałam ciekawe pytanie. Ula, firmy popełniają błędy organizacyjne. Jakie? Jak to możliwe, że firmy mają w ogóle błędy organizacyjne? Z czego one wynikają? Co jest ich podłożem? Na bazie swojego doświadczenia, doświadczenia pracy jako pracownik etatowy kiedyś, w małej czy średniej, czy nawet w korporacji, a teraz jako audytor i trener, wyróżniam tak naprawdę kilkanaście mniejszych bądź większych błędów organizacyjnych, które mają przełożenie na efektywność pracy, zaangażowanie, działalność operacyjną itd., itd. Dziś jednak chciałabym poruszyć 8 najważniejszych błędów i w tym właśnie podcaście chciałabym się nimi podzielić. Moja praca polega głównie na tym, by wspierać, by analizować efektywność procesów, procedur, działalności danej firmy, jak wygląda i funkcjonuje na co dzień organizacja pracy, biura czy firmy i znaleźć takie rozwiązania, tak najbardziej optymalne rozwiązania, które pozwolą tą organizację wywindować wyżej i sprawią, że będzie ona mogła działać w sposób zorganizowany, z jasnym przepływem informacji, z jasnym przepływem dokumentów i z zabezpieczeniem tego wszystkiego, co jest najistotniejsze w każdej firmie. I dziś przygotowałam 8 najczęściej popełnianych błędów organizacyjnych firm. Te błędy wyróżniłam nie tylko na bazie swojego doświadczenia, no bo kiedyś pracowałam rzeczywiście na etacie w różnych firmach, a to w kancelarii prawnej, a to w korporacji, a to w branży IT, a to w firmie produkcyjnej i tak dalej, i tak dalej. Jednak od 4 prawie lat prowadzę swoją firmę, pomagam przedsiębiorcom, ale i także pracownikom łączyć dwa światy organizacyjne i tak wzmacniać organizację, żeby ona rzeczywiście dawała efekty, pozwalała działać optymalnie, czyli zmniejszając czas poświęcany na pewne zadania, ale też tak tym zarządzać, żeby dawało jak najlepszy efekt. Błędy, o których za chwilę powiem, dotyczą właściwie zarówno małej, jak i średniej, jak i dużej firmy, bo myślę, że każda firma przechodzi przez pewien etap rozwoju, przez pewien etap organizacyjny, bo on się zmienia w zależności od tego, jak firma idzie do przodu. I dzisiaj, skoro zaczynam mówić o błędach, to może warto też zatrzymać się na chwilę i przyjrzeć się, jakie błędy występują w Twojej firmie. Bo być może ten czas, ten moment jest dobry na przyjrzenie się, co działa, co nie działa, czy Wy u Was, w Waszej organizacji popełniacie te błędy i co można z tym zrobić, przyjrzenia się możliwym opcjom i rozwiązaniom. Pierwszym, takim najczęstszym, najbardziej pojawiającym się błędem w ramach organizacji To brak jasno ustalonych procedur. I myślę, że uśmiechasz się teraz lekko w kąciku ust, bo myślisz sobie, no tak, no procedury, przechodziliśmy przez to, albo tak, rzeczywiście czas najwyższy usiąść i spisać te procedury, bo tak wszystko działa ad hoc, wszystko działa na zasadzie improwizacji. I z jednej strony to jest dobre, natomiast z drugiej strony w pewnym momencie, kiedy firma bardzo szybko rośnie, powstaje takie zagrożenie, że zbyt dużo rzeczy nie jest zaopiekowanych, nie jest opanowanych, bo im więcej ludzi przybywa, tym więcej jest zadań. Ludzie nie wiedzą, kto do czego, gdzie, do kogo iść. Pojawiają się pewne konflikty, pojawiają się niedomówienia, a już, nie daj Boże, procesy, zadania nie są wykonane. I to jest ten moment, kiedy najczęściej firmy, rosnąc bardzo szybko, stwierdzają, nie ma sensu się tym teraz zajmować, zajmiemy się tym kiedyś, teraz jest ważna sprzedaż. Powszechny z jednej strony błąd, ale z drugiej strony jest to błąd, który wpływa na to, że efektywność pracowników spada, tracimy coraz więcej czasu, coraz więcej jest poszukiwań różnych dokumentów, o dokumentach też dzisiaj powiem. Tysiące różnych mikrorzeczy, które urastają często do skali dużego konfliktu, dużego problemu. Tymczasem wprowadzenie takiej procedury może zdecydowanie obniżyć poziom stresu, zwiększyć efektywność i zaoszczędzić mnóstwo pieniędzy. No bo czy ktoś kiedyś zmierzył, ile pieniędzy traci firma przez nieefektywne albo broń Boże przez nieposiadanie procedur? Myślę, że jest kilka ciekawych badań, do których warto zajrzeć. Niemniej procedura ma wspierać i od lat to powtarzam, że procedura ma wspierać i warto te procedury co jakiś czas optymalizować, usprawniać, bo to, że procedura działała rok temu, nie znaczy, że ona dziś działa tak samo, bo firma pewnie poszła do przodu i coś zmieniła, coś usprawniła. Więc warto na to zwrócić uwagę i ustalać jasno procedury. Procedury pomagają, wspierają i rozwijają, a nie utrudniają. Choć zdaję sobie sprawę i to też moi klienci często mnie o to proszą, to może nazwijmy te procedury nieco inaczej. I tu też taka ważna rzecz. Może rzeczywiście warto nazwać te procedury inaczej. Może to jest instrukcja, może to jest regulamin, może to są wskazówki, może to są zasady, a może to jest manual. Jakkolwiek ważne, żeby działały, wspierały, bo będą jasno określone, będą przypisane konkretne osoby, będą wyznaczone terminy i wszystko dla wszystkich będzie jasne, więc ograniczenie marnowanego czasu będzie miało korzystne przełożenie na efektywność działania. Drugim ważnym błędem to jest brak zasad na linii szef, administracja i pracownicy. Bardzo często jest tak, że wiele działań jest zbyt szybko właśnie realizowanych. Działania są prowadzone ad hoc i teraz bez ustanowienia choćby najważniejszych zasad komunikacji, przepływu informacji, relacji, bądź też takiego współżycia w ramach danej organizacji, powoduje, że Obniża się takie zaangażowanie pracowników w realizację misji, wizji, wartości. Często ludzie, i to też badania pokazują, tracą taką identyfikację z wartościami firmy. I teraz jeśli stworzysz takie jasne zasady, spowodujesz większe znaczenie i większą chęć działania i nawet dział administracji będzie czuł w tym większą wartość i będzie bardziej Cię wspierał w tym, żeby rzeczywiście iść do przodu z celami, jakie firma sobie wyznaczyła. Trzecim takim błędem, który obserwuję, to jest brak myślenia długoterminowego. Ja wiem, że dziś w czasie pandemii, akurat teraz, kiedy nagrywam ten podcast, bardzo często trudno jest myśleć o tym, co będzie za rok, za dwa, bo dziś żyjemy teraz. I z jednej strony tak, natomiast przy prowadzeniu firmy, przy zarządzaniu organizacją istotne jest patrzenie na pewne procesy w sposób długofalowy. Co mam przez to na myśli? Jeżeli mamy w firmie spory przepływ dokumentów, to zamiast czekać na lepszy czas, na lepszy moment, może warto już teraz zabezpieczyć właśnie back office po to, żeby zorganizować obieg dokumentów, ustalić miejsce na archiwum, stworzyć jasny przepływ tych dokumentów, może wprowadzić elektroniczny obieg dokumentów. Tak zidentyfikować ten proces, by dokumenty nie ginęły, nie traciły swojej ważności, docierały do odpowiednich jednostek na czas i tak dalej, i tak dalej. Także w kontekście komunikacji warto myśleć długofalowo. Dziś jednym z większych problemów pandemii jest brak umiejętności komunikacji, brak umiejętności budowania relacji, ludzie się bardziej wycofują, nie umieją ze sobą rozmawiać, komunikatory nam bardzo to utrudniają. Może więc warto pomyśleć w dłuższej perspektywie, jak zaopiekować się tym tematem, jakie może szkolenia, może warsztaty, może książki, może rozmowy, wspólne burze mózgów. Są różne dziś możliwości, żeby wspierać proces komunikacji, budowania komunikacji. Niemniej nie warto zostawiać tego na czarną godzinę, na ostatni moment, bo znów będzie to miało także przełożenie na organizację pracy pracowników. Czwartym błędem organizacyjnym, który najczęściej obserwuję, to brak takiej pracy zespołowej. Muszę tu jednak zaznaczyć bardzo ważną rzecz. Zdarza się tak, że jeden błąd wynika z poprzedniego albo z innego. I często jest tak, że skoro nie ma procedur, to nie ma zaangażowania w budowanie wartości firmy, to nie ma sprawnej komunikacji, przez co powstają konflikty. I ten błąd, ten brak pracy zespołowej, tak to zidentyfikowałam, wynika bardzo często z tych poprzednich błędów. Niemniej tu mają także znaczenie sposoby wprowadzania nowych pracowników do biur, sprowadzania nowych ludzi do firmy i przygotowania ich do tego, że będą teraz przynależeć do nowego zespołu.
Bardzo często jest tak, że firmy wrzucają ludzi na gorącą wodę i to często robią małe i średnie firmy. Wrzucają ich po prostu, niech działają, niech się uczą, będzie jak będzie. Tymczasem już na początku pojawiają się konflikty, już niezrozumienie, każdy ma inny system pracy, bo nie ma wspólnych procedur. Doprowadza do tego, że nie ma tej pracy zespołowej, ludzie się nie rozumieją, ludzie się nie wspierają, nie podążają za celami firmy, za wartościami i właściwie nie ma zespołu, tylko każdy sobie rzepkę skrobie. Jeśli czujesz, że w Twoim zespole właśnie takie sytuacje mają miejsce, to warto się zdecydowanie zatrzymać, przeanalizować, czy być może 3 poprzednie błędy nie mają na to wpływu i znalezienia takich rozwiązań, które będą do Twojego zespołu pasowały, a przynajmniej stworzą w nim pewną strukturę, stworzą w nim pewną całość. Piątym błędem, jeśli chodzi o organizację firm, to jest brak podziału obowiązków. Z dużą uważnością przyglądam się rynkowi pracy administracyjnej, przyglądam się także ogłoszeniom i dostrzegam pewną zależność, że bardzo rzadko w ogłoszeniach mówi się o odpowiedzialności, o zakresie obowiązków, takim konkretnym. Często jest to dla mnie sygnał, że kiedy przychodzi osoba do administracji, nie ma jasnego zakresu obowiązków, a tym bardziej nie ma zakresu odpowiedzialności. I z mojego doświadczenia, ale też widzę to na swoich szkoleniach, często office managerki mówią, no tak, no jakoś tak wyszło, nikt nigdy nie rozmawiał ze mną o tym, co mogę, czego nie mogę. I upatruję w tym bardzo duży błąd, bo nie tylko to rodzi dużo konfliktów takich emocjonalnych, problemów w relacjach, ale też rodzi nieefektywne zarządzanie procesami, bo osoba, która nie ma pojęcia o tym, za co odpowiada, do jakiej skali finansowej, jakie może podejmować decyzje, czuje się w tym trochę bezradna. Obniża to jej nie tylko poczucie własnej wartości, ale bardzo często doprowadza do tego, że proces, który mógłby być szybko, sprawnie, efektywnie załatwiony, jest wydłużony wręcz w nieskończoność. Więc to, co warto zrobić, to zdecydowanie spisać zakres obowiązków i ustalić konkretną odpowiedzialność, jaki dany pracownik ma na swoim stanowisku, jakie może podejmować decyzje, jakie ma konsekwencje i możliwości finansowe. To też jest niezwykle istotne, a często pomijane, zwłaszcza gdy firma szybko rośnie. Szóstym już błędem organizacyjnym, który ma wpływ przeogromny na to, jak rzeczywiście jest postrzegana i zarządzana administracja i organizacja pracy, to brak wsparcia. Najczęściej niestety, i tu dowodzą badania, które przeprowadziłam na rzecz kampanii Szefie Szanuj, dowodzi, że przełożony nie okazuje wsparcia swoim pracownikom administracji, nie okazuje w ogóle wsparcia pracownikom i najczęściej pozostawia ich w takiej bezradności, niemożności podejmowania decyzji. I mówię o tym nieprzypadkowo, dlatego że nie chodzi tutaj o takie pochwały, klepanie po ramieniu czy tego typu rzeczy.
Tylko bardziej chodzi mi o to, że szefowie nie identyfikują się z problemami czy wyzwaniami, które mają office managerki najczęściej i doprowadza to do tego, że one w sytuacji konfliktowej, w sytuacji trudnej, w sytuacji, której nie wiedzą, jak ją rozwiązać, bo wracając do poprzedniego błędu, nie mają określonego zakresu odpowiedzialności, nie mogą liczyć na wsparcie, zrozumienie i też taką współodpowiedzialność za pewien proces. I niedaleko muszę szukać przykładu, bo wczoraj napisała do mnie biurowa rewolucjonistka, zapytując mnie, co może zrobić z szefem, który od kilku miesięcy podejmuje decyzje względem jej obowiązków, które ma jasno określone, wychodzi i trzaska drzwiami, wychodzi, rzuca jakieś zdanie i ona nie wie, co z tym zrobić, a przede wszystkim ma problem z firmą sprzątającą i można by ten problem rozwiązać bardzo szybko, a od 2 miesięcy nie jest w stanie uzyskać wsparcia ze strony swojego przełożonego i co ona może w tej sytuacji zrobić? Najlepszą i najbardziej oczywistą wręcz poradą w takim przypadku byłaby spokojna rozmowa, na tyle, na ile się da, ustalenie tych zasad na nowo, porozmawianie o perspektywie, co działa, co nie działa i wyciągnięcie z tego wniosków. Wiem jednak, że nie zawsze jest to możliwe, bo nie zawsze jest pewna otwartość i gotowość czy szefa także na to, żeby porozmawiać o takich wyzwaniach. Niemniej warto zwrócić uwagę na to, niezależnie z której strony nie ma tego wsparcia, czy to pracowników, czy szefa, warto o tym porozmawiać, warto na nowo stworzyć pewne zasady tego wsparcia. Kolejnym błędem, już siódmym, to jest brak komunikacji z pracownikami. Sama się z tym spotkałam, zwłaszcza po wybuchu pandemii, kiedy u jednego z moich klientów nie było zupełnie żadnej informacji do pracowników, w jakim stanie jest firma, jak na nas wpływa pandemia, co się będzie dalej działo z firmą. Firma była z branży wysoko ryzykownej, bardzo zagrożonej wybuchem pandemii i spowodowało to, że nie było żadnych przekazów od strony zarządu do pracowników, żadnych informacji. Były tylko te korytarzowe, były tylko te na komunikatorach. Efektem tego było to, że pracownicy nie czuli integracji z firmą, nie rozumieli, co się dzieje, nie czuli się bezpiecznie, nie czuli wsparcia, nie czuli zrozumienia. Powodowało to jakby brak chęci ratowania nawet tej firmy w sytuacji bardzo trudnej, bardzo problematycznej dla wielu firm w tamtym okresie. Ostatnim już błędem na dziś jest brak zabezpieczenia danych firmy. Obieg dokumentów generalnie jest traktowany bardzo po macoszemu, bardzo jest to temat niewygodny, no chyba że zajmujemy się tym my, osoby zabezpieczające tyły organizacyjne firm. I często mierzymy się z tym, że te dokumenty są gdzieś przefiltrowywane, są gdzieś przekładane, nie mamy jasnego, ustalonego miejsca na archiwum. Często podczas audytów znajduję dokumenty wszędzie u pracowników. Już nie mówię o tym, że często poufne dokumenty leżą tak w bardzo widocznym miejscu, dostępne dla wszystkich. I kiedy uświadamiam często firmom, jak jest prosto w taki sposób wziąć dokument, wynieść go spoza firmy, zeskanować, skserować, zrobić zdjęcie jeszcze dziś dzięki naszym smartfonom i technologiom, te dane bardzo szybko mogą dostać się w niepowołane ręce. Dziś dzięki prawu, dzięki RODO mamy to trochę zabezpieczone. Niemniej, ponieważ firmy się często szybko rozrastają, nie myślą o tym, ile tych dokumentów faktycznie przez firmę, przez sekretariat, przez administrację przepływa. I warto zatrzymać się, przeanalizować, jak ten obieg dokumentów wygląda, gdzie się pojawiają ewentualnie wąskie gardła, jakie procedury należałoby zastosować, a przede wszystkim jakie ewentualne programy można by albo należałoby wdrożyć. To, na co chciałam bardzo zwrócić uwagę, to to, że nawet jeśli firma rośnie, nawet jeśli firma przechodzi pewną rewolucję własną, to warto zabezpieczać te tyły organizacyjne, warto zerknąć przychylnym okiem na back office, zobaczyć, z czym oni się mierzą, czego potrzebują, zidentyfikować te wyzwania w ich organizacji pracy i dostarczyć, wspomóc takie rozwiązania, które będą ich odciążały, będą niwelowały koszty, będą niwelowały stratę, marnotrawstwo czasu. Warto zrobić taką burzę mózgów nie tylko z zespołem administracyjnym, ale może z innymi zespołami, zobaczyć ich perspektywy, jak oni widzą obieg dokumentów, procedury, zarządzanie od ich strony. Warto stworzyć na pewno taki plan, który jasno określi, czym się na początku zajmujemy, określi pewną strukturę, pokaże też ludziom, jak firma chce dokonywać zmian i jak można je wdrożyć spokojnie, metodą małych kroków, nie wszystkie naraz, bo to też nie chodzi o to, żeby nagle zajmować się wszystkimi błędami i je naprawiać, tylko żeby to zrobić w sposób spokojny, zaplanowany, zorganizowany i dający też taką przestrzeń na refleksję, na to, że procedury tak są po to, żeby nas wspierać, więc wdrażajmy je tak, żeby nas wspierały, a nie utrudniały i dodawały jeszcze więcej pracy. No i warto działać, przede wszystkim warto działać. Nie uda się takie rozwiązanie, to spróbujmy kolejnego. Nie uda się to, to spróbujmy kolejnego. I warto działać w porozumieniu z szefem, z ludźmi, z administracją, po to, żeby rzeczywiście ta firma działała jak jeden taki wielki organizm.
i rzeczy mogły się po prostu dziać, używając najczęściej powtarzanego przez szefów zwrotu. Rzeczy po prostu mają się dziać. I każdy lubi, żeby rzeczy się działy, każdy lubi, żeby po prostu wszystko działało płynnie, efektywnie i wzmacniało tą naszą pracę. Zwłaszcza, że dziś potrzebujemy uwalniania czasu, potrzebujemy uwalniania kosztów, dbałości o detale. I jeśli przyjrzymy się organizacji jako takiemu jednemu wielkiemu organizmowi, to możemy dostrzec rzeczy zupełnie niewidoczne w tym biegu, w szybkości, tak popatrzeć na tą organizację trochę z lotu ptaka i wyłapać te błędy, które mają wpływ nie tylko na procesy, ale przede wszystkim na ludzi, bo dziś wartością są ludzie i warto na to zwracać uwagę. Mam nadzieję, że tym podcastem i tymi błędami pokazałam Ci pewną perspektywę, zarówno szefów, jak i pracowników. I może warto właśnie dzięki temu podcastowi zauważyć, zanotować, przyjrzeć się temu, co działa, co nie działa. Jeśli masz do tego podcastu jakiekolwiek pytania, to zawsze możesz do mnie napisać na biurowerewolucje@ursago.pl bądź zostawić komentarz pod filmem na YouTubie. Dzięki wielkie za dziś i trzymam kciuki za analizę błędów i oby było ich jak najmniej.